Każdy z nas zrobi kiedyś swego życia dzieło i nieważne, czy to wyjdzie z planów, czy to przełom. Musisz wiedzieć to, co tutaj chcesz zrobić, chłopak, a poddawać się jak Marcoń po sekundzie to głupota. Naiwny sam byłem, nie wierzyłem w to, co robię. Słowo człowiek już od zawsze jest źle kojarzone w głowie. Nie byłem robotem, nadal mam chwilę słabości, lecz potrafię się zatrzymać, by na gniot ten słuch wyostrzyć. Nie masz flow, nie masz stylu, to kombinuj dzieciak, ale nie tak, żeby w końcu się wybić na czyichś plecach. Dziś zakładam plecak jak BRO i Sulin kiedyś, wiem, że nie wiesz, o co chodzi, nie było cię wtedy. Nie ma to znaczenia, ja z innego pokolenia. Dziś dzieciaki wiedzą, co to tik-tok, nie co to poemat. Świat się zmienia i tak trzeba, sam się zmieniam przecież i mam w dupie, co powiedzą na mój temat w internecie. Dzisiaj zupełnie inny świat. Kiedyś, o co to było, brat? Myślę, że tu każdy z nas się na kimś kiedyś zawiódł, potem godził się na imprach, gdzie kończyło się na pawiu. Underground nas stworzył, czekałem na te levele. Ej, za szybko zniknął, lecz długo miałem nadzieję. Każdy z nich zrobił swoje dzieło życia, dzieło, które do dziś swoim własnym trybem na blokach oddycha. Czasem była kicha, lecz prowadziliśmy dialog, ale słowo zaufanie dziś się kiepsko zestarzało. P K U do dziś przecież musi wzbudzać podziw, ja się nie chcę wozić ani wpierdalać na Olis. Tworzę tylko tutaj swoje własne dzieło życia, po prostu dobra płyta na dobrych kurwa bitach. Zapamiętaj sobie, prawda sama się obroni. Dziś latam wysoko i nie skończę jak Colin.